Baby T V.
Witam. A gdzie są wszyscy? Cześć, Zosiu. A któż to chowa się za drzewem? To Hippa! Witaj, Hippo! A to jest pudełko? Dzień dobry, Hał Hał! Zosiu, Hippo, Hał Hałku, przyleciał też sterowiec. Są już wszyscy. Pobawimy się? To do dzieła. Kto chciałby zagrać w brakujący element? Proszę, Hał Hałku. Na obrazku jest jabłoń, ale brakuje jednego kawałka. Który element z trzech będzie pasował do obrazka? Królik? Może to jest brakujący element obrazka? Nie, królik tu nie pasuje. Hmm, telefon? Czy telefon jest brakującym elementem? Nie, telefon też nie pasuje. Aha, ten element pasuje. Ale smacznie wyglądają jabłka na tej jabłoni. Patrzcie, to gra kolorów. Zastanówcie się, jaki kolor pasuje do świnki. Kto zagra? Zosia? Chodź, Zosiu.
Żółty? Żółta świnka? Nie, to nie ten kolor. Zielony? <laughs> Nie, zielony też nie pasuje. Różowy? Tak, świnki są różowe. Dobra robota, Zosiu. Odgadłaś. Zagrajmy w grę Zgadnij, gdzie byłem. Kto jest chętny? Spróbujemy zgadnąć, gdzie była Hippa. Hippo? Hippo! O, tutaj jesteś. Hippa stoi przed mikrofonem. To gdzie była Hippa? W łazience? Myślicie, że Hippa kąpała się? Z mikrofonem? Czy Hippa bawiła się na śniegu z mikrofonem? Nie. To gdzie byłaś, Hippo? Hej, Hippo, czy ty dawałaś koncert? Tak, świetnie! Było super! Miło spędziłam czas. Czy wy też?
Czas się żegnać.
Hipa, hipa, hej!
Do widzenia, przyjaciele.
Baby T V.